Tak właśnie skończyliśmy w Białce, jedziemy na spontanie do Jurgowa, rozejrzeć się, co się tam dzieje. Dojeżdżamy do Jurgowa, widać już śnieg. Zobaczymy, co nam to miejsce przyniesie. Prawie pusto tutaj o tej porze, a jest godzina zaledwie czternasta trzydzieści. Także mogę wszystkim polecić, jeżeli chcecie tu przyjechać, a zwłaszcza w tygodniu, to jest właściwe miejsce, żeby śmigać nie stojąc w kolejkach. W Jurgowie stok na razie pośnieżony jest mniej więcej w jednej trzeciej szerokości. Myślę, że dwa trzy tygodnie maksymalnie i cała objętość tego środka zostanie dobrze wykorzystana. Stacja w Jurgowie ma deniwelację mniej więcej dwieście metrów, może sto osiemdziesiąt. W każdym razie jest to na tyle dużo, że bez problemu jesteśmy w stanie pojechać tak, żeby nas nogi na dole trochę bolały. Także jest to jedno z miejsc, gdzie naprawdę można się solidnie wyjeździć, jeżeli tylko ktoś się stara. Dzisiaj rozpoczął się halny, widzę w górach potężne zwały chmur nad szczytami. Po halnym zazwyczaj w ciągu dwóch, trzech dni maksymalnie zaczyna się opad śniegu i to jest coś, na co liczę ja i myślę nie tylko ja, również masa narciarzy chciałaby, żeby tutaj było bardziej biało niż zielono. Jurgów jako ośrodek zdecydowanie mniejszy od Białki, ale bardzo blisko Tatr. Tatry Bielskie na wyciągnięcie ręki. Stąd do Słowacji jest praktycznie pięćset metrów. Piękny widok również na polskie Tatry Wysokie, rejon Świnicy, Wołoszyna, Koszystej. Widać także Kasprowy, Czerwony Wierch i Giewont. Zobaczmy jak, jaki śnieg. Ruszamy. I tak wygląda trasa w Jurgowie. Teoretycznie niebieska, ale całkiem szybka. Jeśli jesteście zainteresowani reportażem po otwarciu całości ośrodka, napiszcie o tym w komentarzach pod filmem. Ok, ten stok jest dosyć długi, szeroki, nawet w tym momencie, kiedy nie, nie jest pośnieżony na całej szerokości. Jurgów jest ciekawą alternatywą do Białki w momencie, kiedy w Białce jest za dużo ludzi. Czasami takie sytuacje występują, może nie było to akurat, nie zdarzyło się to dzisiaj. Natomiast tutaj jest tylko dziesięć kilometrów dalej, dosłownie dziesięć minut dłużej, więcej jazdy, więc jest to naprawdę ciekawe, fajne miejsce. To jest kanał Ski Run Fun, Kuba Lenczowski. Do zobaczenia w następnym odcinku.